Cześć, tu Ada. Witam Cię serdecznie na moim kanale, na podcaście i na YouTubie, bo tam odcinki są również transmitowane. Jesteśmy w przygodzie z Huną i dzisiaj wrócę do książki Szaman Miejski Serge Kahili Kinga. Skończyliśmy, to są dosyć długie przygody, bo tak autor zechciał je nazwać, przygody, czyli rozdziały. Skończyliśmy na badaniu wyobraźni. Ja za chwileczkę jeszcze raz przeczytam to ćwiczenie, żeby zazębić się z poprzednim odcinkiem, ale ciągle jesteśmy w Q, w Q, w omawianiu tego, czym jest Q, jaka jest jego funkcja. Okej, no to idziemy dalej. Badanie wyobraźni. Przypomnij sobie jakąś scenę z przeczytanej książki lub ze swojej ulubionej fantazji. Następnie przypomnij sobie wakacje lub wycieczkę, na której byłeś. Około trzydziestu sekund przypominaj sobie to pierwsze, a potem to drugie. Teraz pomijaj różnice treści, stopień jaskrawości, rodzaj aktywności, świadomą ocenę, które z nich jest realne, a które nie. Postaraj się ustalić różnicę między nimi jako wspomnieniami. Zauważysz, że jako wspomnienia nie różnią się niczym. Możesz równie łatwo przywołać jedno, jak i drugie. W istocie scena z książki lub fantazja może mieć na ciebie teraz większy wpływ niż wspomnienie z rzeczywistości. Wniosek. Q nie czyni rozróżnień pomiędzy wspomnieniami a ich źródłem. I źródło nie ma znaczenia. Dla Q najbardziej realne są te, które wywołują największy efekt zmysłowy. Zasadniczą funkcją Q jest pamięć, a jego podstawową motywacją jest przyjemność. Ujmując rzecz ściślej, Q dąży do przyjemności i unika bólu. Taką motywację mają wszystkie nasze zachowania nawykowe, czyli oparte na wspomnieniach zachowania umysłowe, emocjonalne i fizyczne. Właśnie dlatego pewne rzeczy lubisz, a innych nie. Dlatego jedne rzeczy robimy z większą łatwością niż inne, dlatego odkładamy na później nawet ważne sprawy. Q zupełnie automatycznie zmierza ku temu, co sprawia przyjemność i robi wszystko, by uniknąć tego, co bolesne. Jeśli stworzysz przyszłe wspomnienie, innymi słowy, jeśli wyobrazisz sobie, co się stanie, kiedy zrobisz określoną rzecz, to zachowanie twojego Q będzie pod silnym wpływem tego wspomnienia, stosownie do tego, co ono niesie, oczekiwanie bólu czy przyjemności. O ile stworzyłeś oczekiwanie lub wspomnienie, że, konkret, że kontakty międzyludzkie mogą prowadzić do bolesnego odrzucenia, trudno ci będzie spotkać się z ludźmi, dzwonić do nich, zwłaszcza z ofertą handlową, a może nawet pisać listy. Z drugiej strony, Jeżeli myśl o takich spotkaniach wywołuje u ciebie oczekiwanie lub wspomnienie przyjemnego kontaktu, wtedy te rzeczy będą dla ciebie łatwe i przyjemne. A jeżeli, co jest bardzo powszechne, twoje Q przechowuje oba rodzaje oczekiwań lub wspomnień, to łatwość lub trudność, z jaką ci przyjdą te rzeczy, będzie się różniła stosownie do twojego obecnego poziomu pewności siebie i samooceny, zwanego też nastrojem. Istnieją sytuacje, kiedy jedyna opcja dostępna dla Q to wybór pomiędzy dwoma bólami. Q nie potrafi dokonywać wyborów twórczych. Nie umie wymyślać nowych rozwiązań. Może jedynie robić to, czego nauczyło się w przeszłości, z przeszłych doświadczeń, albo co może skopiować od innych w, w chwili obecnej. W obliczu bolesnej sytuacji normalną skłonnością Q jest dążenie do rozwiązania przyjemnego. Może to jednak uczynić tylko na drodze pamiętania, naśladowania lub przyjmowania wskazówek od umysłu świadomego. Jeżeli jednak świadomy umysł nie uczestniczy w tym rozwiązaniu, zaś w teraźniejszości ani przeszłości nie ma przyjemnych rozwiązań, wtedy Q musi wykorzystać teraźniejszość lub przeszłość, by ustalić rozwiązanie najmniej bolesne. Jeżeli pracujesz w miejscu powodującym, że reagujesz rosnącym stresem, który zagraża twojemu organizmowi, ty zaś świadomie nic z tym nie robisz, bo powiedzmy potrzebujesz pieniędzy, wtedy Q może się rozejrzeć lub przypomnieć sobie o grypie i wywołać ją, żeby cię stamtąd wyrwać. Z punktu widzenia Q grypa nie jest przyjemna, ale jest lepsza niż pozostawanie w pracy. Wyzdrowiejesz, kiedy porzucisz tę pracę, wyleją cię albo kiedy ból związany z grypą stanie się silniejszy od pamiętanego bólu związanego z pracą. I tu w nawiasie rola wirusów zostanie omówiona w rozdziale dotyczącym uzdrawiania ciała. To będziemy o tym czytać w przyszłości. Czasami, by coś osiągnąć, musimy przeżyć ogromny ból umysłowy, emocjonalny lub fizyczny. Doświadczają tego sportowcy, alpiniści, akwizytorzy, naukowcy, uczniowie i wielu innych. Tutaj dochodzi jeszcze dodatkowy czynnik zwany ważnością. Człowiek jedynie wtedy z rozmysłem godzi się na ból, nawet bardzo silny, kiedy, jakieś części tego, kiedy jakaś część tego człowieka wie, że ostateczny wynik lub cel tego, co robi, jest ważniejszy i tym samym zawiera więcej potencjalnej przyjemności niż ból, którego musi doznać, oraz kiedy stale pamięta o owym potencjalnie przyjemnym celu. Korzyść musi być większa niż ból. Sportowiec chce przyjemności wygrywania. Alpinista pragnie przyjemności związanej ze zdobyciem szczytu. Akwizytor chce przyjemności płynącej z większej ilości pieniędzy. Naukowiec pragnie przyjemności rozwiązania problemu, a może po prostu chce odczuwać przyjemność dzięki temu, że już skończył. Rzeczy w tym, rzecz w tym, że źródłem wszelkich zachowań, nawyków i działań jest dążenie ku przyjemności.
Żeby obsługiwać swoją funkcję pamięci i uruchamiać motywację, Q używa podstawowego narzędzia w postaci wrażeń. Zgodnie z tą koncepcją cała pamięć ma charakter kinestetyczny, czyli jest powiązana z ciałem, tak samo wszelka przyjemność i każdy ból, zaś wszelkie przeżycia, nawet emocji i wyobrażeń wytwarzają doznania fizyczne. Jako szaman miejski będziesz chciał rozwinąć i precyzyjnie dostroić to ważne narzędzie odbioru wrażeń, czyli świadomość zmysłową. Część ciebie, która może tego dokonać, jest tematem kolejnego podrozdziału. Aspekt umysłowy lono. Lono to ta część ciebie, która jest świadoma sygnałów wewnętrznych i zewnętrznych, wspomnień, myśli, pomysłów, wyobrażeń, intuicji, przeczuć i inspiracji, a także zmysłowych wrażeń w postaci widoków, dźwięków, dotyku, smaku, zapachu, głębokości, ruchu, ciśnienia, czasu i innych. Część ta, że tak się wyrażę, pomieszkuje na granicy między światem wewnętrznym i zewnętrznym. Podstawową funkcją lono jest podejmowanie decyzji, zważywszy, że proces ten obejmuje takie rzeczy jak uwaga, zamiar, wybieranie i interpretacja. Omówię wszystkie po kolei, a także występujące między nimi powiązania. Jedną z decyzji, jaką stale musi podejmować lono, jest wybór, na czym skupić uwagę. Istnieje tak wiele rzeczy, które można sobie uświadomić w każdej chwili, że próba uświadamiania sobie wszystkiego naraz szybko doprowadziłaby człowieka do kompletnej bezskuteczności. Pełna świadomość wymaga bezczynności, ponieważ działanie pomaga, po, wymaga wyłączności. Robienie jakiejkolwiek jednej rzeczy oznacza, że nie robi się mnóstwa innych. Zwiększenie świadomości jednej rzeczy oznacza zmniejszenie świadomości wielu innych. Dlatego część roli lono polega na podejmowaniu decyzji, które dają w rezultacie świadomość wybiórczą w celu zwiększenia osobistej zdolności czy skuteczności. Innymi słowy, to lono decyduje, co jest ważne, a co nie, zaś uwaga podporządkowuje się tej decyzji. Większość takich decyzji bazuje na pamięciowym wzorcu Q, przyjemności i bólu. Choć lono może mieć mnóstwo innych powodów do przypisywania czemuś ważności opartych na innych rodzajach decyzji. Gdy uwaga skupia się na czymś, co wedle norm lono jest istotne, wówczas zogniskowanie może być wąskie bądź szerokie, zależnie od tego, ile potencjalnej świadomości lono uznało za ważną. To jest na pierwszy rzut oka dosyć trudne. To jest moja dygresja, to co teraz mówię, nie pochodzi to już z książki. I zdaję sobie sprawę, że być może będzie potrzebne takie krótkie podsumowanie, żeby jakoś w skrócie ogarnąć te, te, te początkowe założenia, o których traktuje Huna.
Ale na razie chciałabym po prostu przeczytać i przybliżyć Ci, jak w rozumieniu autora wyglądają te trzy podstawowe części. To jest ogromnie ważne, bo właściwie stanowi odniesienie do wszystkiego, co będziemy później robić z huną, czyli właściwie do każdego ćwiczenia tak naprawdę. Więc może na razie zakończymy, a badanie świadomości już zostawię do następnego rozdziału, zwłaszcza że to badanie świadomości będzie obejmowało jeszcze aspekt duchowy, jakim jest kane. Później dokonam krótkiego podsumowania, czyli czym jest Ku, lono i kane, a następnie przejdziemy sobie do kolejnych rzeczy, a tutaj jest dużo ćwiczeń i bardzo Cię zachęcam i zapraszam do tego, żebyś, nie wiem, jeśli masz ochotę oczywiście, żebyś komentowała, komentował te nagrania, to co rozumiesz, czego nie rozumiesz, być może będę mogła coś więcej wyjaśnić, czego byś potrzebował, potrzebowała więcej, może ćwiczeń na przykład. Um, I więc jeśli masz jakiś fajny pomysł, jak pracować z tym materiałem, to ja oczywiście jestem jak najbardziej otwarta na Twoje sugestie. Dziękuję Ci, że jesteś ze mną tutaj na podcaście i tutaj na YouTubie czy na Facebooku. Jeśli uważasz, że komuś te, te materiały mogą się przydać, proszę podaj dalej. Proszę subskrybuj i bądź ze mną, bo myślę, że pojawi się sporo ciekawych treści, nie tylko z książki Serge Kahili Kinga. Dziękuję Ci bardzo, do zobaczenia, pa pa.